Let me.
Spacerując sobie, pomyślałem, auto dla dużych chłopaków, takich jak ja i większych. Auto teoretycznie jest na sprzedaż, pierwszy właściciel będzie zadowolony, auto, nówka, nie śmigajka, pyk, pyk, oponka, wahacze, wszystko na najwyższym poziomie. Jedyny mankament tego auta, mucha leciała, obsrała i tu jest mała ryska. Z tyłu możemy zauważyć, że komar leciał, też klocka puścił i też nasrał na lakier. I tylko to są te dwie wady. Amerykański potwór dzisiaj z Warszawy Centralnej. <laughs> Ja nie wiem, czy go nie kupię sam, czy nie zadzwonię jako pierwszy. Niestety, nie wziąłem telefona, <laughs> dlatego go nie kupię. Ale jak już powiedziałem, auto dla mega byków, dla mega kozaków, czyli dla mnie. Tylko że ja, niestety, nie mam gotówki, nie mogę go kupić, mogę tylko pojeździć, zrobić prezentację, upolić kapora itp. Itd. Amory. Nówka, wczoraj wymieniałem, sam dolewałem oleju do amortyzatorów, bo miałem frytki na obiad, został olej, dolałem. Nówka, nie śmiganka, amorki, zobaczcie te wycieracze, zobaczcie tą szybę, nówka, biały, perłowy kolor, jak moje beżowo-żółte zęby. Dokładnie, taki jest kolor. Jak już mówię o dużych chłopakach, to zaraz będzie taki jeden. I coś wam opowie, bo on go chyba kupi. Dokładnie, nówka. Nadlatuje samolot? Nie. Przemo napierdala cyckami. I dzisiaj Real Farm, reklama dla dużych chłopaków, duże samochody. To dla was, już mówiłem. Jesteś laczkiem, to musisz to wziąć, żeby nim nie być. I teraz wam powiem coś. Krótka piłka, jest reklama! Dokładnie, Real Farm, efekt piorunujący. Już wam pokażę, jak szybko można zrobić takiego bicka. I teraz pierwsze mierzenie. Drodzy państwo, pierwsze mierzenie jest takie. Pyk! Było. I teraz zobaczcie, efekt jest piorunujący. Wykładam do tego B, C, A. Patrzcie to.
Efekt jest piorunujący. Od razu wam powiem, i żeby udowodnić, że efekt jest piorunujący, proponuję na początek posypkę bicepsową. Dawaj! Dawaj, zamykaj. Dobrze. I teraz przechodzimy do ostatecznego mierzenia. I teraz będzie wiadomo, jak bardzo działają odżywki Real Pharm. Pomóż tu, Oskarix. Dobra, teraz dajemy. Łapa najebana. Wejdź, kurwa, nie umiesz, kurwa, mierzyć, kurwa, co ty robisz, kurwa, człowieku. Pach! 4-5 od razu po zażyciu posypki bicepsowej. Jeżeli zbliża się weekend, jeżeli zbliża się sobota, nie chcesz iść na siłownię, a chcesz mieć, kurwa, o 3 cm większą łapę. Real Pharm. Te odżywki są dla ciebie. Polecam Przemoznawca.
Real Farm.
Yeah! Wow! Pa! Ała! Ale to jest bieg zerowy. Auto z zawiechy wody. Auto z historią. Auto jeździło po LA, New York, Nebraska, Dakota Południowa, Dakota Północna i Ontario! W Ontario też był. A teraz jest we Warszawie. Zobaczcie, auto z historią. Taka książka serwisowa! Kamery cofania, lampy LEDowe, czujniki parkowania, zmieniony tłumiki. Ludzie, to jest okazja! Żeby to brać od razu tero, dzwonić. Oczywiście opisy w linku, kurwa, na OLX-ie. Wszędzie są mnóstwo opisów, zdjęć, wszystko jest jak nasrane. Informacje. Teraz, przed sprzedażą auto ma wymienione klocki, tarcze, uzupełniony płyn do spryskiwaczy, pety z popielniczki wyjebane. To po pierwsze. Nowe, nowe opony. I też mankament jest na jednej oponie, bo kamyszek, kurwa, wszedł w bieżnik. I to jest możliwość do utargowania. Wieją mi tu metki, bo nowe ciuchy mam, chwalić się nie będę, no ale takie życie, taka robota. <laughs> Więc tak, słuchajcie, nowe klocki, nowe tarcze, nowy pasek, tak? Niesamowity. I już niedługo nowy właściciel. Zobaczcie, jak to się w całą jedność, kurwa, splotło. Dzwonić, kurwa, brać igła, wymienione wszystko. Żarówki nawet w tych obrysówkach. LEDowe! Czy wy jeszcze zdajecie sprawę? LEDowe! No, LEDowe! A i nawet parę centymetrów można urosnąć. Niesamowita suplementacja dla każdego z was!
Wersja z pola pszczół. Z pszczół. Szerszenie szarańcze przyjechały do Warszawy z Ameryki. Tak nazywam to auto teraz. Szarańcza. I taki będzie tytuł. Szarańcza na sprzedaż. Nówka za pół darmo, z kodem Przemo też za darmo. To ja chyba go kupię jak za darmo. Rzut przepiękny, wielki, ogromny. No ale takie z Amerykanie mają. Jak oni mogą wsadzić V8 do takiego małego psztyczka? No nie da się. Czarne, ładne koła. W kolorze czarny mat. Auto jest niesamowitą igłą. Nawet ta maska tu ma troszeczkę większą szparkę, ale tylko i wyłącznie dlatego, by pobierało zimne nadśródziemnomorskie, to znaczy ciepłe śródziemnomorskie, arktyczne powietrze do tego silnika V8 510 koni, bo tu co się dzieją z tłumikiem, na tłumiki poszło 30 koła dolara zielonego papiera. Na tłumiki poszło. I będzie szalony naukowiec. Będzie. I będzie robił testy tego amerykańskiego potwora. A ja wezmę kamieni z drogi, napakuję i powiem, że to są muszle nadmorskie. Czarne paznokcie owczem grzepa! Ło! Ale jest igła, jest naprawdę ten Dodge jest prawdziwą igłą. I ja coraz bardziej przekonuję się do Amerykańców. I to jest pierdolenie, że one są uderzone mocno, że po powodzi, że po gradobiciu. To jest sranie, wiecie kto tak gada? Zazdrośnicy ci, co kupili nówkę w salonie za 5 dych i zazdroszczą, że można mieć coś takiego. I tu jest jazda, tu jest frajda, tu jest uśmiech, tu jest dźwięk, tu jest spalanie takie. 12. Przy butowaniu. 6,4 motor, panie, prawie 6,5, no to co, no to co? To ile to ma palić? Nie, rewelacyjnie, Godo. Godo, rewelacyjnie. Jedzie się dobrze. Ja zawsze zwracam uwagę, jak wsiadam do auta, które chcę kupić, ja wiem, ja mam łapy dojebane, bo się odżywkami się teraz nażarłem, no to wiecie, no od razu poszło, nie? Posypkowa kreatynka poszła na łapę i BCI, widzisz, co się stało, 2 cm w moment. Ale to nieważne. Teraz słuchajcie to, znaczy to jest bardzo kurwa ważne, to jest bardzo ważne, to jest najważniejsze. Jak chcecie wyglądać kurwa na lato? Jak klopsy? Przy kiblu stać przy krzokach, a nie robić bujankę na plaży? Real Pharm! To zrobi z was bogów na plaży, będziecie stali na pomoście jak Mitch Buchanan! Mitch Buchanan, kurwa.
Ale dźwięk tutaj nie pozostawia żadnych złudzeń. Amerykańskie V8. This is it! This is it! Szalony zaraz musi przyjść. Musi ocenić to swoim fachowym okiem, uchem, pyskiem. Płynnie. I nawet jeżeli chodzi o te wielkie gabaryty, tak? To muszę wam powiedzieć, że jak filigranowa rodzyneczka, muszę wam powiedzieć, się prowadzi. Chuj wie. Ale wiemy, gdzie jest, w kamieniołomach. Jest szalony, my mu kazali rowy kopać, on łopatą te hałdy ziemi przekopał. Jedziemy do niego. Szalony! Szalony chopoku, przerwa! Tłumikowanie będzie strzelanie! Jedziemy w krzok do szalonego naukowca. Jadę, lecę! Tu mi komierz! Decybelomierz Angus! Jeszcze ręce! Jest na sprzedaż! Jest bujanka! Tutaj 1000 decybeli, 1000 decybelów! Było warto! Było warto 3,5 dychy wydać na tłumiki, które dają niesamowity dźwięk. To ile z tych decybeli, kurwa mać?
128.
128! Było warto te 3,5 dychy wydać na te 128 decybeli. A ja idę do roboty, na rowy. Muszę to przekopać dzisiaj, sobota, 18 i fajrant. Od razu polilaka, od razu polilaka, moment, moc. Ale to jest raj dla uszu, dla niektórych rajem dla uszu to jest miód. Ale nie dla nas. Dla nas dźwięk tłumików. Teraz otwieraj szybę, ja ci otworzę, Oskar X. Aj! Aj, aj, aj. Od razu koła buksują. Gdyby nie ta kontrola trakcji, dawno byśmy już w szoku leżeli na boku. Taka prawda. Ale jedzie się rewelacyjnie. Auto jest niesamowicie zadbanym, cudownym egzemplarzem.
Otwieram maskę, zobaczcie. Wielki 6,5-litrowy motor i nie ma tu miejsca na grama plastiku. Auto nieumyte, auto wypasione, bez żadnych wycieków. Jedynie to wiecie, jakie są wycieki? Spod pach! Jak przywiozłem pasażera Oscarixa. Miał wycieki niesamowite, ma niesamowite z każdej dziury. Mu szło. Nówka, filtry sportowe, tłumiki dopasowane do tego auta. La la la, la la la, syropie skóra jak cebulę. Jutro będzie sranie. Ale się zamyka. Ale się zamyka, widać, że to nigdy nie było otwierane, bo tu nigdy się nic nie zepsuło. Te motory to są najlepsze na świecie. Najlepsze. Najlepsze motory 6,5 ze Stanów. <laughs> I na tej wielkiej bujance, i na tych wielkich bicepsach i dopompowanej klacie, a jeszcze raz mu dam gazu. Ach, niech będzie. Nie nasza paliwo. Dziękujemy właścicielowi, goddammit, za udostępnienie tej białej, perłowej strzały z Florydy. Do widzenia.